Dzień dobry, Agnieszka Zięba. Ja chciałam przeprowadzić z Tobą wywiad. Jesteś gwiazdą tego turnieju. Czy możesz w kilku słowach powiedzieć, jak trafiłaś do piłki?
Mama mnie zapisała, bo był tylko klub w Białej, tylko w nożną, nie było żadnego innego sportu. I akurat tak się złożyło, że spodobał mi się.
A możesz powiedzieć, jakie są Twoje dotychczasowe osiągnięcia?
Pierwsza bramkarka już chyba z cztery lata kadry województwa lubelskiego. Na chyba z szesnaście statuetek najlepszej bramkarki z hali z chłopakami. I teraz chyba pięć razy czy tam sześć byłam na kadrze Polski U piętnaście z dziewczynami.
A jakie są Twoje sportowe marzenia?
No, utrzymać się w tej kadrze, tylko coraz wyższy rocznik do seniorów aż.
A to w takim razie jeszcze powiedz, kto jest Twoim piłkarskim idolem. Masz takiego?
Mój trener Dmitrij Jakimow, on był pierwszym bramkarzem w rosyjskiej Ekstralidze, tam w Tom Tomsk. I teraz y, gra w trzecioligowym Podlasiu i trenu-, prowadzi ze mną treningi już raz trzy lata.
Super, bardzo dziękuję za wypowiedź.